Gdy negocjujesz zakup mieszkania, możesz zastosować metodę negocjacyjną, którą ja zazwyczaj stosuję, czyli metodę zarzucenia kotwicy negocjacyjnej. Na czym ona polega? Przychodzę na negocjacje z pewnymi założeniami cen. Mam w głowie cenę, którą chcę realnie zapłacić za to mieszkanie. Mam próg bólu, czyli maksymalną cenę, po której mogę zakupić i jeszcze będzie się mi cały biznes spinał. I mam tak zwaną kotwicę negocjacyjną, czyli cenę, od której zaczynam negocjacje, czyli gdy jestem stroną kupującą, ona jest wyraźnie niższa niż to, co chcę uzyskać. I dzięki temu mam pewne widełki, w których się poruszam, mam jasno określoną strategię. Nie waham się zacząć nisko negocjacji i to tobie też radzę. Nie bój się nigdy śmieszności w negocjacjach, to znaczy, że ojej, zastosowałem taką niską cenę, co oni sobie o mnie pomyślą, bo przecież on tam żąda czterysta tysięcy, a ja bezczelnie rzucam na początek, że zapłacę trzysta dwadzieścia. Nie przejmuj się tym, co o tobie pomyśli druga strona. Zarzucenie takiej kotwicy, po pierwsze, sporą część sprzedających jednak wybija z pewnego rytmu i komfortu, w którym się znajdują. Jeśli ktoś oferuje im taką cenę, zaczynają się czuć troszkę niepewnie, czy aby to, co oni mają w głowie, nie jest zbyt wysoką ceną. I to od razu stwarza, taka niepewność stwarza ci możliwość ataku i, i przechylenia szansy na swoją stronę. Oczywiście ta kotwica negocjacyjna jest rzucona tylko po to, żeby potem ostatecznie wylądować na tej cenie, którą masz faktycznie założoną, że chciałbyś kupić. Jeśli natomiast zależy Ci na tym mieszkaniu bardzo, no to potem powoli możesz się zbliżać też do tak zwanego progu bólu. W każdym razie, niezależnie od tego, jaką zastosujesz metodę, pamiętaj, żebyś miał jasną strategię, zanim jeszcze negocjacje rozpoczniesz. Brak planu na takie negocjacje to jest de facto planowanie porażki tak, negocjacji. Albo nie zdobędziesz tego, co chcesz, albo przepłacisz, zdobywając to.